Siema, z tej strony erpeg z kanału Metafory i dzisiaj zaprezentuję Wam moje podsumowanie z 3 miesięcy chodzenia na siłownię. Oczywiście, jeżeli chodzi o sylwetkę, ponieważ na tym skupię się dzisiaj, to tak, nie zmieniła się ona praktycznie wcale, ponieważ schudłem. Tak, na masie schudłem, ale jest to spowodowane tym, że mam wakacje i nie skupiałem się aż tak bardzo na budowaniu mojej formy. Stwierdziłem, że skoro mam wakacje, to nie będę siedział teraz na fitatu i liczył tych kalorii, sprawdzał, ile zjadłem, ponieważ to nie ma sensu, ponieważ nie lubię jeść, nie chciałem jeść, chciałem być lekki, chciałem mieć siłę robić różne rzeczy podczas wakacji, takie jak na przykład wycieczka rowerowa, przejazd 100 km rowerem w tą i w drugą stronę, czyli w sumie przejechałem 200 km rowerem w ciągu 3 dni, więc miałem więcej takich wypadów, jak na przykład wycieczka do Ustronia, gdzie często chodziłem tam po górach. Gdy pojechałem do siebie na wieś, też dużo chodziłem, więc naprawdę wolałem spożytkować ten czas na lepsze aktywności niż liczenie kalorii. Dlatego swoją kaloryczność ograniczyłem do tego, co po prostu zjadałem, czyli jakieś śniadanie, obiad domowy, ewentualnie jakaś przekąska i to tyle. Więc naprawdę nie trzymałem się diety, a mimo to nie schudłem aż tak dużo, więc jestem naprawdę bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o różnicę w formie, no to jak widzicie nie ma jej aż tak zauważalnej, ponieważ szczerze mówiąc, jedyna różnica, jaką widzę pomiędzy teraz aktualnymi zdjęciami a wcześniejszymi, to jest to, że mam po prostu inne światło na dobrą sprawę. No i na jednym filmie nie mam okularów, a na drugim je mam. I tak naprawdę to cała moja <laughs> przemiana w ciągu tych 3 miesięcy. Oczywiście pomijam fakt tego, że mimo wszystko uważam, że sylwetka poprawiła się. Jednak nie mówię tutaj o mięśniach, tylko o budowie mojego ciała. W sensie zauważyłem, że moja kifoza piersiowa delikatnie się zmniejszyła, więc naprawdę jestem zadowolony, ponieważ wcześniej w luźnej pozycji byłem znacznie bardziej zgarbiony, a teraz jakby ta sylwetka jest bardziej wyprostowana. Jak widzicie, tutaj teraz mamy pozycję tricepsów bokiem. Mam wrażenie, że nawet ta moja sylwetka jest troszeczkę bardziej rozmyta, chociaż brzuch, nie powiem, widać ładnie, więc mam wrażenie, że trochę tłuszczu z brzucha mi zeszło, mimo że jestem na tej masie. No pozycja bicepsów tyłem zawsze u mnie wyglądała w miarę nieźle, więc tutaj no nie widzę jakiejś dużej różnicy między tym, co było wcześniej, a tym, co jest teraz. Teraz najszerszy tyłem. Przodem nie zrobiłem, ponieważ zapomniałem, jak to się robi przodem. Serio, po prostu próbowałem zrobić przodem i po prostu skrzydła mi nie wyrosły, powiem tak. No i stwierdziłem, dobra, tego dnia już dam sobie spokój.
i nagram sobie po prostu pozowanie tylko tyłem. Dalej przejdziemy sobie do pomiarów, ponieważ stwierdziłem, że 3 miesiące to będzie fajny moment, żeby sobie sprawdzić jakikolwiek progres, jeżeli chodzi o moje wymiary. Spoiler alert, nie zmieniły się one znacząco. Jeżeli się zmieniły, nawet tego nie porównywałem z tym, co było wcześniej, to progres jest znikomy, ewentualnie na granicy błędu pomiarowego. Jednak tak, przez wakacje, tak jak myślałem, nie będę aż tak bardzo przykładał się do diety, ponieważ nie miałem na to czasu. To znaczy inaczej. Czas miałem, ale nie chciało mi się tego robić, ponieważ stwierdziłem, że mam wtedy inne rzeczy do roboty, takie jak właśnie po prostu spędzanie czasu w bardziej produktywny sposób niż liczenie kalorii. Ponieważ stwierdziłem, że siłownia to nie wszystko, dieta to nie wszystko, warto też zadbać po prostu o swoje samopoczucie i o to, co jest dla nas ważne w danym momencie, i stwierdziłem, że właśnie spędzanie czasu wolnego w taki sposób, jaki ja chcę, i będzie najlepszym rozwiązaniem. Oczywiście jednym z najlepszych sposobów na spędzanie wolnego czasu dla mnie jest chodzenie na siłownię, jednak w tamtym czasie, w sumie przez całe te wakacje, były krótkie przerwy tygodniowe, raz nawet dwutygodniowa przerwa, gdzie to na siłowni byłem raz, dwa razy w tygodniu, więc powiedzmy na siłownię szedłem tylko po to, żeby poczuć trochę ciężaru, a niekoniecznie po trening, czyli w 2, 3, 4 dni może w ciągu tych ostatnich 4, 3 miesięcy chodziłem po to, aby tylko po prostu rozruszać się i ćwiczyłem po prostu bez planu, tak tylko żeby poruszyć wszystkie partie mięśniowe. Dobrze, jednak co do innych plusów, które zauważyłem po tych 3 miesiącach, to przez liczenie kalorii zwróciłem uwagę na to, że spożywam zbyt dużo tłuszczy w mojej diecie. Stwierdziłem, że potrzebuję znacznie więcej białka i mniej tłuszczy, więc to będzie na pewno jedna ze zmian, które wprowadzę od września. Więc naprawdę jest to jakiś pomysł, jest to jakaś nauczka, ponieważ przez to, że właśnie zacząłem liczyć te kalorie już tak regularnie, zdaję sobie sprawę, że większa ilość tłuszczu w diecie to nie jest kwestia jednego czy dwóch dni, tylko jakby całej mojej diety, czyli w ciągu całego miesiąca tych tłuszczy zjadam znacznie więcej niż myślałem. Dlatego teraz staram się nie używać żadnych olei, raczej jeżeli chcę już smażyć mięso, to na jego naturalnym tłuszczu, czy ewentualnie takie tłuszcze z produktów typu jakieś batony czy coś takiego zastąpić po prostu orzechami. Tak jak dzisiaj na przykład mam tutaj miskę 150 gram orzechów.
No i po prostu wymieniłem sobie takie produkty, które są dla mnie bardziej szkodliwe, na te mniej szkodliwe, po prostu na te zdrowsze. Jak wiadomo, są kaloryczne, ale są zdrowsze. Kalorii potrzebuję, ponieważ jestem na masie i teraz właśnie podchodzimy do kolejnej kwestii, jaką jest po prostu dalsze postępowanie w mojej masie. Teraz od września przechodzę na masę, która będzie zawierała 3600 kilokalorii w dni treningowe oraz 3400 kalorii w dni nietreningowe, by zbudować jak najwięcej suchej masy mięśniowej, a niekoniecznie się zalać. Wiadomo, jeżeli w dni nietreningowe zjem więcej kalorii, no to nic się nie stanie, jednak te 3400 to będzie takie minimum, a powiedzmy 3800 to jest takie maksimum, jakie będę chciał jeść. Chociaż wiadomo, jeżeli raz na jakiś czas zjem sobie coś bardziej kalorycznego, no to nic mi się nie stanie. Ostatnio też zrobiłem sobie badania, no i wyszło mi, że niestety moje nerki są troszeczkę osłabione. Dlatego postanowiłem, że będę pił znacznie więcej wody, więc teraz proszę bardzo, mamy butelkę wody i nie będę starał się pić jednej butelki wody, tylko dwie. Dwie butelki, dobrze. Matematyka jest bardzo łatwa. Dobra, dwie butelki wody, czyli łącznie mamy 3 litry. 3 litry wody będę starał się spożywać tak, aby te nerki po prostu sobie lepiej popracowały i bardziej się wyczyściły, że tak powiem. Przez to, że wypiję więcej wody, nerki będą miały trochę lżej. Jeżeli chodzi też o suplementację, to aktualnie odstawiłem sobie kreatynę, chociaż nieświadomie, ponieważ po prostu ciągle byłem na wyjazdach i nie miałem kiedy brać tej kreatyny, więc wrócę sobie do brania kreatyny, jednak jeżeli chodzi o kreatynę, będę jej spożywał tylko 3 gramy dziennie, czyli mniej niż te legendarne 5 gramów dziennie, tylko 3, czyli trochę mniej, nawet 2 gramy powiem tyle, żebym po prostu tylko i wyłącznie dosypywał sobie troszeczkę tej kreatyny, ale nie skupiam się na tym, żeby było jej jakoś dużo w mojej diecie, ponieważ na razie chcę, żeby moje nerki odpoczęły. I tak ktoś teraz może powiedzieć, że ale kreatyna na nerki to jest okej, że nic ci nie będzie. No tak, ale w momencie, gdy macie zdrowe nerki, w momencie, gdy są one już chore, no to fajnie jest ich jeszcze bardziej nie obciążać. Więc stwierdziłem, że zmniejszę sobie podaż kreatyny, zwłaszcza że i tak nie potrzebuję tej kreatyny aż tak dużo względem mojej masy ciała aktualnie, więc te 3 gramy kreatyny dziennie będzie jak naprawdę w porządku, na razie przy tym zostanę, a jeżeli mówimy o innych suplementach, no to oczywiście białko w proszku nadal będę stosował, gdy nie będę mógł uzupełnić go naturalnymi sposobami oraz będę chciał, co będę chciał? A, używać kreatyny, znaczy kreatyny, cytruliny. Będę używał cytruliny przed treningami, tylko oczywiście nie przed każdym treningiem, tylko przed takim, przed którym albo będę się trochę gorzej czuł, ewentualnie przed takim, na którym będę chciał poczuć, że naprawdę zrobiłem mocny trening.
No i co do dalszych postępów, no to na pewno zmiana planu treningowego, by trwał on troszeczkę krócej. Raczej postawię w tym miesiącu na super serię, ponieważ staram się zmieniać plan treningowy co 6 tygodni i mam nadzieję, że teraz to po prostu ten trening, który teraz sobie zorganizuję, będzie znacznie lepszy i będzie trwał krócej niż moje dotychczasowe treningi. No i tak, to już byłoby wszystko co do tego materiału. W następnych odcinkach będziecie widzieli moją dietę i radzę Wam obejrzeć, ponieważ następny odcinek będzie taki typowo vlogowy. Takiego wydaje mi się, że jeszcze nie było na moim kanale, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i później oczywiście zaprezentuję Wam mój plan treningowy i tak dalej, więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na kanale, a ja będę leciał, więc na razie, cześć i pa pa!